Rafał Trzaskowski nie może po prostu wygrać tych wyborów właśnie dlatego, żeby ten układ polityczny nie został w Polsce domknięty, bo jeżeli się domknie, no to możemy mieć. Marine Le Pen została wyłączona z procesu demokratycznego, z procesu wyborczego w momencie, kiedy nie zapadły jeszcze prawomocna decyzja sądu. Więc ona jakby na zaś została wykluczona z procesu demokratycznego, a jaki będzie ostateczny wynik, może na przykład okazać się dopiero po wyborach. Komisja Europejska generalnie nie do końca transparentnie dysponuje pieniędzmi, które ma do dyspozycji. I ja bym tego nie deprecjonowała, że to jest jakaś teoria spiskowa i tak dalej, bo przyjdzie moment, tak jak zawsze przychodzi moment, że w różnego rodzaju aferach korupcyjnych w Komisji Europejskiej czy w Parlamencie Europejskim te sprawy wychodzą na jaw. Francja i Niemcy wymyśliły sobie taki bardzo sprytny sposób na obejście niedozwolonej pomocy publicznej, żeby ratować swoje firmy krajowe, swoje przedsiębiorstwa.
Namzależy.pl. Merytoryczne źródło informacji.
Partnerzy kanału. Sklep Nam Zależy. Najlepsze biznesowe i gospodarcze książki dla dzieci. Nadrabiamy to, o czym milczą w szkołach.
Pomoc informatyczna.pl. Obsługa IT Twojej firmy.
Dzień dobry, Wojciech Siryk, namzależy.pl. Ten świat jest nasz, a dzisiaj moim i Państwa gościem posłanka do Parlamentu Europejskiego Ewa Zajączkowska-Hernik. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, cześć, dzień dobry Państwu.
Widzowie na pewno poznają po kadrze, że to druga część naszej rozmowy. Jeżeli ktoś nie widział jeszcze tej pierwszej, która dotyczyła spraw bieżących, tego co dzieje się w Polsce, to polecamy, bez trudu znajdziecie to na naszym kanale. Natomiast teraz nagrywamy, można powiedzieć, coś w rodzaju odcinka specjalnego na temat tego, co dzieje się w Brukseli w Parlamencie Europejskim. I w tej rozmowie, podobnie jak w tej poprzedniej, na początek znowuż pytanie z przymrużeniem oka. Jak to teraz jest na korytarzach Parlamentu Europejskiego? Czy mówicie sobie z panią Urszulą von der Leyen dzień dobry?
Nie mówimy sobie, ale to wynika z bardzo prozaicznej kwestii, wynikającej z tego, że pani Ursula von der Leyen nie przechadza się korytarzami Parlamentu Europejskiego. Mało tego, nawet jeżeli jest w Parlamencie Europejskim jakaś debata z udziałem szefowej Komisji Europejskiej, no to pani Ursula von der Leyen zostaje tylko na części tej debaty. Zazwyczaj dostęp do niej mają tylko i wyłącznie ci politycy, z którymi ona ewidentnie chce mieć jakiś kontakt, natomiast jest no tak super ważna, że nie bierze udziału w jakimś kontakcie z innymi politykami, z politykami, którzy są w parlamencie uznawani za opozycję. Generalnie wpływ tej takiej opozycji w Parlamencie Europejskim, co jest mocno oparte o taki podział światopoglądowy, tak? Lewica, prawica, można tak powiedzieć. No, jest bardzo mały, na pewno mały, jeśli chodzi właśnie o władzę Komisji Europejskiej. Więc no nie mówimy <laughs> sobie dzień dobry, chociaż na początku, prawie rok temu, bo to już jest prawie rok mojej kadencji w Parlamencie Europejskim, kiedy szłyśmy na ogłoszenie wyniku głosowania nad Ursulą von der Leyen jako potencjalną szefową Komisji Europejskiej, no to rzeczywiście był taki moment, że szłyśmy jednym korytarzem, ona oczywiście tam otoczona, nie wiem, czy to była jej ochrona, czy to byli politycy po prostu, którzy gdzieś jej tam byli jej zwolennikami. Natomiast no, szłyśmy obok siebie i tak nie za bardzo ze sobą <laughs> rozmawiałyśmy. Także nie ma okazji. Ona czule się wita z tymi, którzy są po prostu po jej linii, a resztę chyba ma w głębokim poważaniu.
No to teraz w takim razie sprawy poważniejsze.
Ot taka demokracja.
Właśnie użyłaś ciekawego słowa demokracja. Jak w Brukseli komentowano to, co wydarzyło się w Rumunii? Pytam zarówno o oficjalne komentarze, jak i te być może ciekawsze, nieoficjalne. Bo chyba to jednak unieważnianie wyborów to mało demokratyczne rozwiązanie.
Mhm. Był taki moment w Parlamencie Europejskim na posiedzeniu w Strasburgu w marcu, gdzie chcieliśmy dodać do agendy posiedzenia Parlamentu Europejskiego debatę na temat tego, co się dzieje w Rumunii. Niestety nasz wniosek został odrzucony. Więc no, tutaj większość Parlamentu Europejskiego zdecydowała, że o tym temacie nie warto rozmawiać na forum unijnym. Więc to jest jakby jeden z takich symptomów, jak do tego podchodzi europejski establishment. Natomiast na korytarzach Unii Europejskiej no rzeczywiście mówi się o tym, że albo inaczej jest świadomość, że Unia Europejska, Komisja Europejska wykorzystuje narzędzia do tego, żeby wpływać na proces demokratyczny, na proces wyborczy w państwach Unii Europejskiej. Dlatego ja bym chyba nawet już odchodziła od takiego pojęcia, że w Unii Europejskiej panuje demokracja, a bardziej eurokracja. Że dopóki w państwach członkowskich Unii Europejskiej wygrywa ta opcja polityczna, która jest właśnie po linii Ursuli von der Leyen czy całej Komisji Europejskiej, no to jest wszystko w porządku, natomiast w momencie, kiedy do głosu dochodzą prawicowe siły, no to już bardzo się nie podoba establishmentowi unijnemu i Unia Europejska wykorzystuje wszelkie możliwe narzędzia do tego, żeby jednak w ten proces wyborczy ingerować, a więc z demokracją to nie ma nic wspólnego i mnie bawi, wiesz, bo kiedy jesteś w Brukseli, idę do pracy, no to widzę taki wielki napis Democracy in Action. Tylko że to się kompletnie nijak ma do rzeczywistości, no bo kiedy już wchodzimy właśnie w to wszystko, co się dzieje wewnątrz Unii Europejskiej, no to okazuje się, że tam z demokracją to nie ma zbyt wiele wspólnego.
To samo pytanie o Francję i sprawę pani Le Pen. I jak uważasz, ona rzeczywiście nabroiła i spotyka ją słuszna kara, czy może to jest jednak sprawa grubymi nićmi szyta?
Powiem tak, merytorycznie nie zaglądałam w tę sprawę, ponieważ to jest sprawa z lat chyba 2004, 2016, jakoś tak mniej więcej teraz rozgrywa się to, co pani Le Pen ewentualnie robiła z pieniędzmi unijnymi i merytorycznie no, nie jestem w stanie zweryfikować, co tam się rzeczywiście stało. Też nie mamy dostępu do wielu informacji, tak? Więc bardziej patrzę z perspektywy prawnej na to, co się teraz dzieje i uważam, że ogromnym skandalem jest to, co się wydarzyło właśnie we Francji i też wiele prawicowych polityków podziela mój pogląd, że no Marine Le Pen została wyłączona z procesu demokratycznego, z procesu wyborczego w momencie, kiedy nie zapadły jeszcze prawomocna decyzja sądu. Więc ona jakby na zaś została wykluczona z procesu demokratycznego, a jaki będzie ostateczny wynik, może na przykład okazać się dopiero po wyborach we Francji w 2027 roku i może się okazać, że ona zostanie uniewinniona za to, co się właśnie działo w latach 2004-2016, tylko że to już będzie po wyborach. Więc wycinanie kogoś z procesu demokratycznego w oparciu o nieprawomocny wyrok, bo ona ma jeszcze całą drogę odwoławczą, no jest sytuacją bardzo mocno skandaliczną. No i też widzimy w strukturach Parlamentu Europejskiego, wśród polityków Parlamentu Europejskiego takie nierówne traktowanie polityków lewicy i polityków prawicy, tak? No bo to, co się stało w Rumunii, gdzie wybory zostały unieważnione, a kiedy rozpisano je od nowa, no to główny kandydat, który był największym zagrożeniem dla całego establishmentu, został po prostu wyłączony z tych wyborów. Francja na podstawie nieprawomocnego wyroku, główna liderka francuskiej opozycji zostaje wyłączona z procesu demokratycznego. W Niemczech, kiedy odbywają się wybory, jeszcze rządząca większość wprowadza zmiany w konstytucji umożliwiające niemieckiemu rządowi większe zadłużanie się. Więc no, widzimy, że gdzieś jest pewna zbieżność czasowa z tymi wszystkimi zmianami, czy z tymi działaniami i widzimy, że prawica europejska jest w takim politycznym niebezpieczeństwie, ale z drugiej strony, jak sobie zobaczymy na społeczeństwo, no to to ma efekt odwrotny od zamierzonego, bo im bardziej my jesteśmy atakowani czy właśnie ten establishment lewicowy, taki lipkowo lewicowy z nami walczy, no tym bardziej po naszej stronie staje społeczeństwo, no bo właśnie widzą, w jaki sposób narzędzia, które powinny służyć ochronie demokracji i praw wyborczych, czy uczestniczenia, aktywnego uczestniczenia w procesie wyborczym, no są wykorzystywane przeciwko politykom, którzy po prostu nie są zgodni z całą linią Komisji Europejskiej.
Wczoraj Rumunia, dzisiaj Francja, jutro Polska. Jest takie zagrożenie?
Myślę, że jeżeli prezydentem nie zostanie Rafał Trzaskowski, będziemy mogli, czy będziemy świadkami wielu zdarzeń, których celem będzie wyeliminowanie konkurenta, czy tego, kto po prostu wygra, demokratycznie wygra w wyborach prezydenckich. Ja się obawiam takiego scenariusza zupełnie szczerze, bo dla mnie to jest sytuacja niewyobrażalna, żeby była taka ingerencja w proces wyborczy. A poza tym no, teraz, jak widzisz, politycy są w stanie innym politykom zarzucić dosłownie wszystko. I w sytuacji, gdzie dochodzi do różnych prowokacji czy tak zwanych deepfake'ów, no może się okazać, że zostaną uruchomione jakieś narzędzia, które będą po prostu wykorzystane przeciwko temu, kto w Polsce wygra wybory, jeżeli to nie będzie Rafał Trzaskowski. No bo nie oszukujmy się, ale z linią Komisji Europejskiej zgodne jest to, żeby w Polsce ten układ się domknął, żeby prezydentem był ktoś właśnie z tej koalicji, obecnie koalicji rządzącej, co jest sytuacją niedopuszczalną. Rafał Trzaskowski nie może po prostu wygrać tych wyborów właśnie dlatego, żeby ten układ polityczny nie został w Polsce domknięty, bo jeżeli się domknie, no to możemy mieć na przykład ingerencję ze strony polskiego rządu w demokratyczny proces wyborczy w Polsce, który spowoduje, że ta scena polityczna jeszcze bardziej się zabetonuje i będą mogły być jeszcze inne narzędzia wykorzystywane przeciwko opozycji.
Ostatnio zarzucałaś Parlamentowi Europejskiemu cenzurę. O co konkretnie chodzi w tej sprawie?
Chodzi o naszą poprawkę, którą z kilkoma posłami Grupy Europy Suwerennych Narodów złożyliśmy do rezolucji dotyczącej działań na Białorusi. No, to jest tak, że my jako europosłowie możemy sobie w pracach nad rezolucją do pewnego momentu, jest jakiś deadline powiedzmy czasowy, złożyć nasze poprawki. No i one są potem, powinny być potem załączone do rezolucji. Pamiętajmy, że rezolucja jest takim aktem prawnym, który polega na tym, że politycy przedstawiają pewną swoją wolę. To nie jest akt prawny, który potem przekłada się na jakieś zmiany prawne, tylko to jest po prostu wykazanie politycznej woli, pokazanie, w którym kierunku politycy chcą iść w jakichś konkretnych aspektach. No i tutaj właśnie rezolucja dotyczyła tego, co się dzieje na Białorusi, czy prowadzenia przez Białoruś tej wojny hybrydowej.
Nasza poprawka dotyczyła tego, żeby między innymi, żeby Parlament Europejski potępił instrumentalne wykorzystywanie migracji jako narzędzia w wojnie hybrydowej między Białorusią, a tak naprawdę Unią Europejską, no bo my na tym najbardziej obrywamy, ale jesteśmy zewnętrzną granicą Unii Europejskiej. No i sytuacja absurdalna, bo wieczorem, kiedy patrzyliśmy sobie na listę punktów, które będą zawarte w rezolucji, nasza poprawka jeszcze była, a nagle rano, dosłownie dzień później, okazało się, że nasza poprawka została wyrzucona, ponieważ tak jakby nie mieści się <laughs> w temacie rezolucji, tak jakby wiesz, nie jest związana z rezolucją. I co ciekawe, my dostaliśmy maila od jakiegoś randomowego unijnego urzędnika, całkowicie anonimowego, na chwilę przed tym, jak mieliśmy nad tą rezolucją głosować, więc tak naprawdę nie mieliśmy żadnej możliwości wpływu na decyzję tego urzędnika, żeby się odwołać, cokolwiek. Nie, po prostu zapadła autorytarna, odgórna decyzja, że ta poprawka zostaje z rezolucji wyrzucona, ponieważ nie jest w przedmiocie rezolucji. To jest absurdne, no przecież rezolucja dotyczyła Białorusi, nasza poprawka dotyczyła instrumentalnego wykorzystywania migracji jako narzędzia wojny hybrydowej między Unią Europejską a Białorusią. Po czym jakiś random uznał, że no nie, to nie jest w temacie rezolucji, więc musi tą poprawkę wyrzucić, nie dając nam absolutnie żadnej możliwości odwołania, odniesienia się, nic, po prostu nie i koniec. I teraz wyobraź sobie, że w Polsce jest sytuacja, gdzie jest jakaś uchwała. Już nie mówię ustawa, bo tutaj weźmy powiedzmy taki akt prawny w miarę porównywalny rangą. Jest uchwała, gdzie jest jakiś projekt, prawda, no i my chcemy w tej uchwale coś zawrzeć. No ale marszałek Sejmu, czy jakiś wicemarszałek, czy ktoś z kancelarii marszałka Sejmu, ktokolwiek, nagle decyduje, że nie, to się nie może w tej uchwale zawrzeć, ponieważ nie i już. No przecież larum byłoby gigantyczne. No i teraz zobacz, jaka jest kolejna sytuacja. Wychodzi na to, że my jako prawicowi politycy, którzy jesteśmy w ogóle objęci jakimś absurdalnym kordonem sanitarnym, a w tym kordonie sanitarnym są tylko dwie grupy. Jesteśmy my jako Europa Suwerennych Narodów i są patrioci dla Europy, EKR nie, mimo że jest prawicową grupą. No i my jakby wszystko to, czy większość tego, co wychodzi z naszej strony, jest po prostu autorytarnie usuwana czy blokowana, ponieważ jesteśmy objęci kordonem sanitarnym. No to przepraszam bardzo, z jaką my demokracją mamy do czynienia? Kurczę, wybrało mnie ponad 100 tysięcy osób. Naszą grupę, czy naszą reprezentację, która znajduje się w Europie Suwerennych Narodów, wybrało no, po prostu kilkaset tysięcy osób, tak? I nagle się okazuje, że głosy tych osób są po prostu lekceważone, bo tak sobie życzy Parlament Europejski, więc to jest jedna z tych To jest jeden z tych przykładów cenzury, z którym mamy do czynienia w Parlamencie Europejskim.
Kolejna sprawa. Przeczytałem u Ciebie na portalu X. Cytuję. Komisja Europejska przyznała, że wykorzystała fundusze Unii Europejskiej, które miały być przeznaczone na walkę ze zmianą klimatu, do finansowania lewicowych organizacji pozarządowych. Celem tych działań była ochrona Zielonego Ładu i uciszanie europejskich sił prawicowych w ramach tajnej operacji wpływu. No i tutaj powiem szczerze, że biorąc pod uwagę to słowo tajnej, brzmi to trochę spiskowo. O co chodzi?
Przede wszystkim opieramy się na doniesieniach medialnych i to jest też dosyć symptomatyczne, dlatego że Komisja Europejska generalnie nie do końca transparentnie dysponuje pieniędzmi, które ma do dyspozycji. Więc, tak jak powiedziałam, opieramy się na doniesieniach medialnych, poza tym wyjątkiem, gdzie Komisja Europejska rzeczywiście sama przyznała, że około 700 tysięcy euro zostało faktycznie przeznaczone na promocję, szeroko pojętą promocję Europejskiego Zielonego Ładu. Natomiast w jednym z artykułów w mediach czytamy, że Frans Timmermans, skrajnie antypolski polityk, rzeczywiście zawierał jakieś umowy polegające na tym, że będą konkretne organizacje otrzymywać środki w zamian za to, że będą atakować tych, którzy są przeciwni Europejskiemu Zielonemu Ładowi. Problem polega na tym, że nawet jeżeli my napiszemy jakąś prośbę czy pismo do Komisji Europejskiej o wyjaśnienie tej sprawy, to Komisja Europejska może to całkowicie zlać, całkowicie zlekceważyć. My w ogóle, wiesz, możemy sobie tych pism wysyłać i 1000 i Komisja Europejska może kompletnie na nie nie odpowiadać. Więc tutaj jest bardzo duży kłopot ze zweryfikowaniem tego. No i kolejna jeszcze <laughs> sprawa jest taka, że zobacz, że dopóki to nie wychodziło w mediach, to była ogólnie cisza. Dopiero jak jakieś media podniosły to, że taki proces miał miejsce, no to Komisja Europejska powiedziała, no tak, no okej, rzecz faktycznie, no coś tam się stało, no ale już okej, my zrobimy z tym porządek i zrobimy tak, żeby już nie dochodziło więcej do nadużyć. No raczej nie takiego stanowiska spodziewamy się po działaniu Komisji Europejskiej, któremu ktoś jawnie wykazuje, że niezbyt transparentnie dysponuje pieniędzmi, które pochodzą z naszych europejskich kieszeni. Więc tutaj jest bardzo duża, bardzo duża sprawa i ja bym tego nie deprecjonowała, że to jest jakaś teoria spiskowa i tak dalej, bo przyjdzie moment, tak jak zawsze przychodzi moment, że w różnego rodzaju aferach korupcyjnych w Komisji Europejskiej czy w Parlamencie Europejskim te sprawy wychodzą na jaw. Więc no, czekamy po prostu, aż jeszcze więcej dziennikarzy odważy się i zacznie drążyć.
No dobrze, tylko że finalnie przyznano, że, i ponownie cytuję, dochodziło do nieodpowiednich działań lobbingowych oraz że, ponownie cytat, zostaną wprowadzone zmiany, które zapobiegną przyszłym nadużyciom. No i może tutaj nie ma co szukać spisku, tylko po prostu wyszło, że coś się działo nie tak, coś było źle.
Zawsze takie rzeczy się dzieją, no nie da się upilnować wszystkiego. Przyznano się do tego, teraz wdroży się pewne mechanizmy i tyle, no wyjaśniono sprawę, o czym my tu mówimy.
No to jest bardzo... Ja zazdroszczę czasami takiego podejścia, że tak się ufa instytucjom unijnym. Ja kompletnie nie ufam unijnym instytucjom, które, tak jak powiedziałam, w sposób nietransparentny dysponują naszymi pieniędzmi i decydują, które działania mają być finansowane, które nie mało tego instytucje unijne wprost wykorzystują różnego rodzaju programy finansowe w Polsce do tego, żeby szantażować politycznie rządy państw członkowskich Unii Europejskiej, więc absolutnie nie jestem zwolenniczką takiego lekkiego podejścia do Komisji Europejskiej. I jeżeli Komisja Europejska mówi, że wprowadzi pewne mechanizmy czy rozwiązania, które zapobiegną nadużyciom, no to ja bym bardzo chciała po pierwsze poznać listę organizacji, które dokonały tych nadużyć, czy polityków, którzy dokonali tych nadużyć, jaka była skala tych nadużyć, kto za to konkretnie odpowiadał, jakie konsekwencje poniesie w związku z tymi nadużyciami i rzeczywiście jakie mechanizmy zostaną wprowadzone, żeby tym nadużyciom zapobiec. Na razie to mamy takie, wiesz, takie lanie wody, że no okej, no dobra, no coś wyszło, już tam bez przesady. Poradzimy sobie, zrobimy tak, że będzie dobrze. O, no mnie to nie przekonuje.
Okej. I jeszcze z zupełnie innej beczki. Dlaczego jesteś przeciwna temu, jak to się teraz mówi, eurodługowi na cele militarne?
Po pierwsze uważam, że potencjał militarny powinien opierać się na indywidualnych możliwościach państwa członkowskiego Unii Europejskiej. Nie jestem za tym, żeby przekazywać Unii Europejskiej kolejne kompetencje w tak ważnym zakresie, jakim jest obrona Unii Europejskiej czy ogólnie państw członkowskich Unii Europejskiej. Kolejna sprawa jest taka, że musimy mieć świadomość, czym byłby ten eurodług. No bo z jednej strony Komisja Europejska wyznaczyła pewną kwotę, która docelowo miałaby być wykorzystana na zbudowanie militarnego potencjału całej Unii Europejskiej. Znaczna część tych pieniędzy miałaby pochodzić z państw członkowskich, ale w takim mechanizmie, że to państwa członkowskie po prostu podnoszą poziom swoich wydatków na zbrojenia. Dla nas to jest jakby oczywiste, my wydajemy i tak najwięcej w całej Unii Europejskiej w tym momencie na zbrojenia. Natomiast część tych pieniędzy miałaby pochodzić z długu, z jakichś kredytów, na które my tak naprawdę nie będziemy mieli absolutnie żadnego wpływu. No i teraz tak, wejdzie jakiś mechanizm, który spowoduje, że wszystkie państwa członkowskie Unii Europejskiej zadłużą się, żeby powstał jakiś budżet, prawda? Nie wiemy, na jakich warunkach będzie to zadłużenie, jakie będą odsetki, jaka ostatecznie kwota zostanie nam jakby przydzielona do spłaty. Nic na ten temat nie wiemy. Mało tego, nie wiemy, jak Komisja Europejska będzie dysponować tymi pieniędzmi. Czy my, zadłużając się, czy podejmując takie ryzyko, otrzymamy rzeczywiście realne środki na to, żeby dodatkowo wzmocnić jakiś swój potencjał militarny. To jest jedna wielka niewiadoma. Więc nawet z tego względu no, logicznym jest, że państwa nie powinny w ten sposób czy podejmować takiej decyzji i być za tym wspólnym eurodługiem. Inna sprawa jest taka, że jak patrzymy sobie na różnego rodzaju analizy, no to widzimy, że na takich rozwiązaniach docelowo skorzystają przemysły zbrojeniowe Francji i Niemiec. No i teraz powstaje pytanie, dlaczego my mamy ich finansować, tak? Francja i Niemcy wymyśliły sobie taki bardzo sprytny sposób na obejście niedozwolonej pomocy publicznej, żeby ratować swoje firmy krajowe, swoje przedsiębiorstwa. No ale właśnie, żeby to nie był zarzut, że państwo w jakikolwiek sposób funduje czy wspiera prywatne przedsiębiorstwa, więc zrobimy tak, że no, z publicznej kasy Wam nie damy, no ale stworzymy jakiś ogólny europejski mechanizm, no i jak oczywiście Wy będziecie tutaj najbardziej na tym korzystać, bo w tej całej białej księdze no jest jasno napisane, że to Komisja Europejska będzie miała możliwość decydowania, co, gdzie i za ile zostanie kupione, jeśli chodzi o te zbrojenia, prawda? Więc no my zdecydowanie nie możemy się na to zgodzić. Jeżeli chcemy budować potencjał militarny, no to skupmy się po prostu na tym, żeby Polska rzeczywiście budowała swoją silną armię, nie w ramach jakiejś unijnej struktury.
Mhm. Ja na sam koniec mam jeszcze prezent spoza Unii Europejskiej. Książkę najbogatszego, jednego z najbogatszych ludzi na świecie i księcia najbogatszego państwa świata, Jana Adama II Liechtensteina, dla wszystkich widzów naszego kanału, a to dlatego, że możecie ją pobrać w formie, uwaga, bezpłatnego, polskojęzycznego audiobooka. Do pobrania na naszej stronie internetowej. Link oczywiście w opisie tego filmu. Bardzo żałuję, że mieliśmy dzisiaj tylko tyle tego czasu, choć i tak sporo udało nam się nagrać. Podobnie jak nasza rozmowa ze Sławomirem Mentzenem, którą też polecamy, znajdziecie ją bez trudu na naszym kanale. Nagraliśmy to w tak zwanym międzyczasie, pomiędzy spotkaniami w ramach waszej trasy wyborczej. Także tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, do zobaczenia. Dziękuję za rozmowę.
A my ruszymy w Polskę. Do zobaczenia.